Pokój i dobro, kochani. Dziś jest środa, dwudziestego grudnia, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Kochani, cała dzisiejsza liturgia słowa jest potwierdzeniem, że jeżeli Pan Bóg coś obiecuje, to słowa zawsze dotrzymuje. Czasem zdarza się, że kiedy my dajemy komuś słowo, to czasem nasza gwarancja jest limitowana. Natomiast kiedy Pan Bóg do nas mówi, Jego słowo jest wieczne. Kochani, kiedy kupujemy jakieś produkty, to widzimy, że jest data ważności. Natomiast jeśli chodzi o Słowo Boże, nigdy nie przestają być ważne. Jego słowa są zawsze ważne. I Pan Bóg tego samego oczekuje od nas, że kiedy my obiecamy coś Panu Bogu, to dotrzymamy słowa, że nie będą to tylko obiecanki, cacanki. Natomiast, kochani, absolutnym przeciwieństwem postawy Pana Boga, prawdomówności Pana Boga jest szatan, który jest ojcem kłamstwa. Zauważmy, co zrobiła Maryja dzisiaj. Maryja poszła za tropem Pana Boga, nie za tropem złego ducha. Zły duch mówił tak: nie będę służył. Natomiast Maryja mówi: niech mi się stanie według słowa Twego, oto ja, służebnica Pańska. Tamten mówi: nie będę służył, nie. A Maryja mówi: tak, jestem służebnicą Pańską, chcę spełniać wolę mojego Pana. I kiedy patrzymy na życie Maryi, to widzimy, że Maryja również dotrzymała słowa. Jest naszą matką w wierze, ale jest również pierwszą chrześcijanką, która jako pierwsza wysłuchała Słowa Bożego i wypełniła w swoim życiu. Maryja nie tylko opierała się na swojej deklaracji, że powiedziała Panu Bogu tak, ale również widzimy ją w różnych momentach życia Pana Jezusa. Widzimy, kiedy niósł krzyż, spotkanie z matką. Widzimy, kiedy był pod krzyżem, wielu go zostawiło, a ona tam była. Ona była również z apostołami podczas zesłania Ducha Świętego. Maryja była z Jezusem zawsze i wszędzie. Kiedy powiedziała Panu Bogu tak, to dopełniła tego słowa. Teraz, kochani, kolej na nas. Kochani, dzisiaj otrzymałem takie prowokujące pytanie. Czym różni się zwiastowanie narodzin Jana Chrzciciela, kiedy anioł przychodzi do Zachariasza, a zwiastowanie Najświętszej Maryi Pannie, chodzi o narodzenie Pana Jezusa, kiedy przyszedł anioł Gabriel do Maryi? Zarówno Zachariasz, jak i Maryja otrzymali zapewnienie: nie bój się. Zachariasz o coś spytał i został ukarany. Maryja coś spytała i została nagrodzona. Jak to się stało? O co chodzi w tym wszystkim? Czy to jest sprawiedliwe? Kiedy Zachariasz pytał, to poddał wątpliwość wypowiedź anioła. Spytał, po czym to poznam, że ty mówisz prawdę, że to się naprawdę stanie?
I wtedy został niemy. To był właśnie znak, o który się dopominał. Niezbyt na tym pewnie dobrze wyszedł. Natomiast Maryja nie poddawała wątpliwość, Maryja nie prosiła o żaden znak, tylko pytała o sposób tego wykonania. Jak to się stanie, skoro nie znam męża? Czyli ona nie brała pod uwagę tego, że może to się nie stać, tylko jak to się stanie, w jaki sposób. A Zachariasz, po czym to poznam, że to naprawdę się stanie? Nie wiem, czy czujecie roz- różnicę, ale to jest znaczna różnica. Maryja odpowiedziała wiarą, natomiast Zachariasz wątpliwościami. Kochani, Pan Bóg dał słowo Dawidowi, złożył mu obietnicę i dokładnie co do jednego szczegółu wypełnił w Jezusie Chrystusie. Maryja dała słowo Panu Bogu i wypełniła w całym swoim życiu. I również kiedy ty obiecujesz coś Panu Bogu, to postaraj się, by nie cofać danego słowa. Postaraj się, tak jak Pan Bóg, dać słowo i wypełnić w całym swoim życiu. Niech w tym wszystkim Pan Bóg nam, kochani, błogosławi. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, pa, pa.